Koleżanki i koledzy, informatyczki, informatycy. Chciałbym Was zaprosić do takiego projektu, który postanowiłem uruchomić ostatnio, choć pracuję nad nim już od ponad czterdziestu lat. Żeby o nim opowiedzieć, zacznę od pewnego retorycznego pytania. Czy wyobrażacie sobie, że kupując samochód, podpisalibyście taki cyrograf, takie zrzeczenie się wszelkich praw do roszczeń w przypadku, gdybyście w przyszłości ulegli wypadkowi, bo nie zadziałały hamulce? No chyba nie. Tymczasem, jak dobrze wiecie, w przemyśle software'owym to jest praktyka codzienna. To się nazywa kupowaniem as is, kupowaniem produktu takim, jakim on jest. Tylko przemysł software'owy może sobie pozwolić na taką ekstrawagancję, więc warto sobie zadać pytanie, czy tak musi być. Moim zdaniem nie musi tak być, choć na razie rzeczywiście tak jest i pewnie dziś tak musi być, ponieważ przemysł software'owy nie dysponuje takimi narzędziami, chociaż dysponuje bardzo wieloma, jakimi dysponuje na przykład przemysł samochodowy, w którym producent bierze odpowiedzialność za jakość swojego projektu. No i właśnie ja bym chciał to zmienić. Zdaję sobie sprawę, że rzucam się z motyką na słońce, no ale co ja ryzykuję w moim wieku? A zajmuję się tym od ponad czterdziestu lat. Napisałem książkę, poprowadziłem wykład na Uniwersytecie Warszawskim w tym roku akademickim, który się właśnie skończył. Są prezentacje, są artykuły naukowe, jest pewien materiał, no ale sam tego projektu nie zrealizuję. Poszukuję więc wsparcia. Poszukuję ochotników, którzy chcieliby ten projekt ze mną realizować, początkowo siłami społecznymi, ale uważam, że w przyszłości można by ten, należałoby zresztą ten projekt komercjalizować. Głównymi produktami projektu powinny być dwa środowiska, takie komputerowe środowiska. Jedno środowisko projektanta języków programowania, bo to byłyby główne narzędzia, które pozwalałyby producentom aplikacji brać za nie odpowiedzialność, a drugie środowisko programisty, tworzenia właśnie takich programów, za które można brać odpowiedzialność. No i później można by to komercjalizować, tak jak się dziś komercjalizuje Linux czy MySQL, poprzez instalowanie, bo sądzę, że same narzędzia powinny być dostępne bezpłatnie, no ale ktoś je musi instalować, ktoś je musi pielęgnować, no i wreszcie można by tych narzędzi używać do tworzenia programów, za które ktoś lub my moglibyśmy brać odpowiedzialność.
No przyznacie, że to wszystko brzmi dosyć niewiarygodnie. No oczywiście, gdyby, gdyby brzmiało inaczej, to już by dawno było zrobione. Ale ja wierzę, że to się zrobić da. Kto chciałby się dowiedzieć czegoś więcej o moim projekcie, może wysłuchać takiej krótkiej prezentacji, krótkiego wykładu na mojej witrynie. Witryna się nazywa można inaczej kropka com kropka p l. Tam należy wejść w zakładce, w zakładkę Denotational Engineering i jeszcze dalej krótko o projekcie. Znajdziecie tam opis tego projektu krótki. No i na dole strony będzie łącze do tego, żeby obejrzeć krótkie wprowadzenie wideo, no ale już z, z prezentacjami, no bardziej już szczegóły techniczne tego projektu. A więc mam nadzieję, że do zobaczenia. Możecie też do mnie pisać na adres andrzej kropka blikle małpa można inaczej kropka com kropka p l. Mam nadzieję, że do zobaczenia.